trzydziestego stycznia odbyło się noworoczne spotkanie przedsiębiorców z burmistrzem Świebodzic Pawłem Ozgą. Swoją obecnością zaszczycili Izabela Katarzyna Mrzygłocka, posłanka na Sejm R P, posłanka Aleksandra Leo, Tobiasz Wysoczański, zastępca burmistrza miasta Świebodzice, sekretarz miasta Sabina Cebula, skarbnik Monika Kupczyńska, Piotr Wojtyczka, prezes zarządu Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Invest Park, prezesi spółek miejskich, dyrektorzy instytucji i placówek oświatowych oraz rolnicy. Burmistrz Świebodzic podziękował przedsiębiorcom za dotychczasową współpracę. Zaznaczył, że pełnią oni bardzo ważną rolę w życiu społecznym i gospodarczym dzięki swojej działalności oraz tworzeniu nowych miejsc pracy w gminie. Zaprezentowane zostało również podsumowanie inwestycji zrealizowanych i rozpoczętych w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prezentacja pokazała, że dzięki inwestycjom nasze miasto to miejsce, które się zmienia na naszych oczach. To miasto, które pięknieje z każdym rokiem. Dzięki ogromnemu zaangażowaniu burmistrza naszego miasta Pawła Ozgi powstaje wiele inwestycji oraz inicjatyw, którymi możemy się poszczycić. A gdyby Rada Miejska sprzyjała burmistrzowi i akceptowała jego propozycje, tych inwestycji byłoby jeszcze więcej. Zastępca redaktora naczelnego Forum Biznesu Jacek Kozioł przekazał na ręce burmistrza zaszczytny tytuł laureata i złote godło Najwyższa Jakość Quality International w kategorii Q I Services usługi najwyższej jakości oraz statuetkę Solidny Samorząd dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Szanowni Państwo, dzisiejsza nagroda z Forum Biznesu jest prestiżową nagrodą. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować. Tak, robimy dla miasta wiele. Przede wszystkim tereny zielone, inwestycje, które zresztą dzisiaj były przedstawione naszym przedsiębiorcom. Dzisiejsze spotkanie, spotkanie noworoczne z przedsiębiorcami pokazało to, że potrafimy razem działać dla dobra naszego miasta. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować za tak liczne przybycie na dzisiejsze spotkanie i życzyć wszystkim przedsiębiorcom wszystkiego najlepszego w ich działalności i w życiu osobistym.
Burmistrz Świebodzic wręczył zaproszonym gościom podziękowania.
Szczególne podziękowania za wspólną pracę na rzecz mieszkańców naszego miasta burmistrz Świebodzic Paweł Ozga złożył pani sekretarz Sabinie Cebuli oraz swojemu zastępcy Tobiaszowi Wysoczańskiemu.
Świebodzice kwitną i o tym y, muszą y, wiedzieć nawet najwięksi malkontenci. Y, cała działalność y, burmistrza w tej ostatniej pięciolatce nie była łatwa, dlatego że większość rady miał przeciwko sobie, a jednak inwestycje, drogi, y, odnowienia budynków, budowle nowych, y, obwodnica, to bardzo wiele inwestycji, które zostały zrealizowane, które udało się zrealizować, a co by było, gdyby jeszcze Rada sprzyjała i pozwalała burmistrzowi realizować to, co takie jak miał zamierzenia, to w ogóle sobie nie wyobrażamy. Po prostu Świebodzice pięknieją.
Ja przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie pogratulować panu burmistrzowi. Widziałam prezentację na temat działalności w ostatnich latach i muszę powiedzieć, że jest to działalność bardzo imponująca. Te inwestycje, które zostały poczynione, żłobki, remonty dróg, boiska szkolne, to wszystko jest imponujące, a przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo potrzebne mieszkańcom i za to chciałam serdecznie pogratulować.